Cześć, witam was bardzo serdecznie już w piątym odcinku Minecraft Przetrwanie. E, Słońce już powoli zachodzi, a my będziemy dzisiaj polować. Ale najpierw e, chciałem wam pokazać mój nowy skin, oto on. Proszę bardzo, mój nowy skin. Teraz podłubię sobie w głowie. Ale głupi jestem, głupi jestem, głupi jestem. A, brzydkie te włosy są. Strasznie brzydkie włosy. Dobra, założymy beretkę i będzie jak ta lala. Dobra, słońce już powoli zachodzi, powolutku, powoli. Sprawdzimy za to, co u nas na farmie. A na farmie nic, widzę, że nic się nie dzieje. Dobrze, tutaj piasek, przepiękny. Nic się nie zmieniło od ostatniego odcinka. Dwunasty level. Krówki są dwie. Aha, no tak, przyprowadziłem dwie. Zapomniałem. I owieczki też. Trzy. Trzy już owieczki. Dobra, idziemy na troszkę dalej od domu, żeby przypadkowo creeper nie rozwalił domku. Idziemy tutaj. Yy, ustawimy sobie poziom trudności łatwy. Hardcorem nie jestem. A tym bardziej debilem. <clears throat> Dobra, już się robi powolutku, powoli, powolutku. No a no już skończy się yy, skończy się yy, okres polowań, czyli noc. Pójdziemy sobie pokopać. Dobra. Zgłodniałem troszkę. Eee, jeszcze mało. Ale przepięknie. Epicki zachód słońca. Nie ma tego dobrego, co by na zło nie wyszło. Dobra. A tym złem ma być. Mają być potwory, których jeszcze nie widzę. <clears throat> No to się przejdziemy po potwory. O, tu jest zombiaczek. Gdzie jest pajączek? Jest, jest, jest pająk. Jeszcze miecz musiał mi się zepsuć. Ale jestem na, tak, na tyle dobry, że, że poradziłem sobie. Gacek. Nie ma gacka, dobra. Najgorsze to są endermany. I nic, coś mało tych potworów. <clears throat> Krypcio, ja tak lubię creepera. Chodź, chodź. Nie wybuchnij, nie, nie, please. Dobra, dzięki. Fuck. Dobra. Trudno. Jeszcze wiele creeperów jest do detonacji. Szkielecior. O, jest. Koler-, kolejny creeper do detonacji. Jest, udało się. Ale z tego krypcia nie mamy nic, oprócz X P. Szkielet. Dobra, jedziemy na tego. Gdzie on jest? Tutaj. Jeszcze jeden. Trzeba go zaś od tej strony, żeby drugi się nie przyrąbał do naszej bijatyki. No, masz.
No i oczywiście drugi. O, gdzie ty jesteś? Oj, by mnie zabił. Dobra. Dobra. Chwilkę się uleczę. Jedziemy z koksem. Dobra. Jeszcze raz. Oj, niebezpieczna obstawa. Tutaj idę. Że tu coś będzie. Tutaj też niewiele. A nie mam kompasu, więc nie mogę odchodzić za daleko. Ale żeby tak nikogo nie było. Szczyt. Szczyt wszystkiego. Nie. Oj. A tamten nie zginął? A, to będzie to zasypywał, tak się zastanawiam. Hej, o tu jestem. Krypcie. Przede mnie. Jeb. Brawo, brawo. Congratulations. Dobra, chciałem jeszcze chwilkę pokopać, więc już nie będziemy polować.
Ja tylko się przeszukuję i za chwilę spotkamy się w kopalni. Dobra, ja już jestem w kopalni. Mamy nowe kilofy. Y, tutaj jest poziom trzynasty. Możemy kopać. Ja troszkę przyspieszę, jakbym coś znalazł. No to dam na normalne tempo. No i proszę, już tutaj mamy redstone tak szybciutko. No to kopiemy. No, znalazłem lawę. Abym nie wpadł. Chociaż wszystko jest możliwe, bo to ja. Kolejny redstone. Źle sobie postawiłem. Ale to nic. Szybko wykopiemy.
Dobra, mamy. No pięknie. O, dobra. No i na dzisiaj to już koniec. Żegnam się z wami zwykle w łóżku, no ale dzisiaj w kopalni przy lawie, gorąco. No i cześć.